Raczej Stilic lewą nogą. Jak daleko stoi mur? dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych metra od bramki. A gdzie to nasze kółeczko wyznaczające odległość dziewięciu metrów? No i jeszcze powinni piłkarze Wisły się odsunąć. Zobaczymy, jak uderzy Stilic. Czy nad murem, czy będzie mocno gdzieś tam starał się trafić w lukę. Stilic dwa do zera. Siódma minuta piętnasta.
Dobra akcja dla Lecha Poznań. Duża szansa na to, by objąć tutaj prowadzenie. Semir Stilic i gol! Semir Stilic!
Ta sama trójka, co w pierwszej połowie meczu. E, tym razem kto będzie uderzał? Stilic! jeden do zera, Semir Stilic!
Tak prostym podbiciem, lekko podciąć na Wojtkowiaka, który znajduje się najdalej.
No patrzymy, co wymyśli Stilic.
Tak, tak zrobił.
Tak, podciął dwa zero!
Pozyskanie z Energii Cottbus Tomasza Bandrowskiego są bardzo udane. Stilic, szansa i gol! jeden do zera poznańskiego Lecha, a bramkę zdobył Semir Stilic. Rengifo nawet nie podniósł.
Stilic, lewa noga w pole karne, Brazyliano. No i bramka. Jaka decyzja sędziego? Gol, drodzy Państwo! Gol nieprawdopodobny! Lech Nancy dwa do jednego. Teraz trzeba strzelić bramkę. Semir Stilic! Gol! Gol! C S K A Lech dwa do jednego!